Na początku chcę podziękować Wam, mamo i tato, za to, że zawsze byliśmy razem, pokazaliście mi, jak wygląda prawdziwa, piękna rodzina. Dzięki Wam wiem, że bohaterowie nie noszą peleryn, tylko robili śniadania, pomagali w lekcjach i potrafili rozśmieszyć, nawet gdy świat się walił. Dziękuję Wam za wspólne wakacje, które do dziś wspominam jak sceny z najpiękniejszego filmu. Za ciepło w domu, za walkę o marzenia, za to, że zawsze byliście w ważnych chwilach. Za to, że jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi, moją opoką. Za to, że zbudowaliście mój charakter, daliście mi cudownego brata, najlepszego na świecie. Dzięki Wam wiem, jak być dobrym człowiekiem i dobrym ojcem, bo widziałem to w domu codziennie.
Babciu, dziękuję Ci z całego serca za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Za ciepło, troskę, obecność, za to, że zawsze byłaś przy mnie i uczyłaś mnie, co to znaczy być kochanym i jak kochać innych. Za Twój przykład, cierpliwość i za to, że dzięki Tobie wiem, jak tworzyć prawdziwy dom, taki, do którego chce się wracać. Jesteś dla mnie kimś absolutnie wyjątkowym. Kocham Cię ogromnie.
Mamo, dziękuję za wszystko, za to, że byłaś i jesteś niesamowitą, silną kobietą, która mnie wychowała. Nauczyłaś mnie, jak być dobrym, empatycznym człowiekiem, jak mieć serce otwarte do innych. Za wszystkie poranki, gdy jechałaś z nami do szkoły kilka kilometrów, nawet jak sama ledwo żyłaś i byłaś niewyspana. Za lekcje do późna, za pyszną kuchnię, którą próbuję otworzyć i no wychodzi mi to średnio. Za ciepło w domu, które nie da się kupić. Za to, że nauczyłaś mnie szyć, za to, że nauczyłaś nas gościnności i miłości. Za Twoje bezwarunkowe wsparcie, nawet kiedy byłem trudny, czyli prawie zawsze.
Tato, dziękuję za to, że jesteś. Za wspólne chwile, które ukształtowały mnie, za Twoje wsparcie i za to, że przekazałeś mi miłość do sportu i do Linkin Park, której nikt mi już nie odbierze. Za Twoją siłę, poczucie humoru i dobre serce. I za to, że zawsze mogłam na Ciebie liczyć. Jestem wdzięczna, że mam takiego tatę.
Tato, dziękuję za to, że byłeś moim mentorem i nauczycielem. Za każdą jazdę na trening, każdą wspólną naprawę, każdą rozmowę o życiu, samochodach i o piłce. Za to, że nauczyłeś mnie się nie poddawać, mierzyć wysoko i myśleć pozytywnie. Za to, że pokazujesz, co znaczy być facetem, nie przez siłę, ale przez odpowiedzialność, cierpliwość i humor, który zawsze ratował sytuację. Dziękuję, że pomagasz nam, wspierasz nas i jesteś obecny. Dzięki, tato, za naukę łowienia ryb. Dzięki temu nauczyłem się cierpliwości i że na to, co dobre, czasem trzeba po prostu poczekać. I dzięki tobie mam nie tylko dryg do majsterkowania, ale też serce do ludzi.
Chciałabym z całego serca podziękować Wam, moi kochani teściowie, za to, że wychowaliście tak wspaniałego syna. Dzięki Wam mam u boku człowieka, który tworzy ze mną piękny, pełen miłości dom. Człowieka, który szanuje, wspiera, kocha i każdego dnia sprawia, że czuję się bezpieczna i szczęśliwa. Dziękuję za wartości, które mu przekazaliście, bo dziś one żyją w naszym wspólnym życiu. Jestem Wam ogromnie wdzięczna za wszystko.
Chcę też podziękować Wam, tato Klaudii i babciu, za to, że wychowaliście tak niesamowitą kobietę. Za to, że zawsze możemy na Was liczyć. Czy to trzeba się wygadać, czy zostawić naszą córeczkę na chwilę, albo na cały weekend. <laughs> Babciu, Twoje jedzenie to inny poziom miłości. Dziękuję za ciepło, za wartości, które przekazaliście Klaudii. Dzięki nim jest najlepszą matką dla naszej córki i najwspanialszą kobietą, jaką spotkałem.
Dziękujemy też naszemu rodzeństwu za to, że choć los nas czasem porozrzucał po różnych miastach i krajach, to zawsze byliście na wyciągnięcie ręki, albo przynajmniej telefonu. Dziękujemy za śmiech, wsparcie, wspomnienia i całą miłość, którą dostaliśmy od Was przez te wszystkie lata.
Chcemy też podziękować naszym chrzestnym, którzy zawsze byli gdzieś blisko. Za waszą troskę, wsparcie i to, że nigdy nie byliście tylko od chrztu, tylko od życia. Dziękujemy.
I dziękujemy naszym dziadkom za ciepło, mądrość, historię z dzieciństwa i cierpliwość. I że czasem jedno spojrzenie dziadka znaczy więcej niż 1000 słów. Dziękujemy i kochamy Was.
Dziękujemy, kochamy Was.
I teraz, po tych wszystkich latach, chcemy Wam, nasi kochani rodzice, podziękować tak, jak Wy dziękowaliście nam, zabierając nas na niezapomniane wakacje.
Dlatego teraz to wy jedziecie z nami.
Bo zasłużyliście na wszystko, co najlepsze.
Dziękujemy wszystkim, którzy byli częścią naszej drogi.
Kochamy Was i niech ten dzień będzie także Waszym świętem.
You're simply the best,
Dla tej cudownej rodziny raz jeszcze wielkie, wielkie brawa, drodzy goście. I uwaga teraz dla rodziców, dla dziadków, dla ojców chrzestnych.